Witajcie w moim szyciowym vlogu, którego nagrywanie rozpoczęłam pod koniec sierpnia tego roku, natomiast zakończyłam na początku września. I tak jakoś wyszło, że dopiero teraz postanowiłam ten vlog zmontować, ale lepiej późno niż wcale. Jak sami za chwilę zobaczycie, ten vlog miał być vlogiem numer dwa, jeśli chodzi o vlogi szyciowe. Natomiast z tego względu, że pierwszy vlog jeszcze nie powstał, ponieważ nie skończyłam szycia, ten startuje jako pierwszy. A teraz, aby po prostu nie przedłużać, zapraszam Was do oglądania. Witajcie w moim drugim szyciowym vlogu, o którym Wam wspominałam w moim poprzednim, pierwszym vlogu szyciowym. Jeśli chodzi o ten vlog, to uznałam, że nie będę zatrzymywać się na myśleniu, jak uszyć żółtą sukienkę, tylko w międzyczasie zacznę szyć inną sukienkę. No i właśnie, sukienkę, coś co raczej nie jest dla mnie takie normalne, ponieważ nie szyję sukienek, bo nie noszę sukienek. Natomiast ostatnio przez te wszystkie upały uznałam, że chyba najwygodniej mi jest wtedy, kiedy jednak mam na sobie sukienkę, dlatego też uznałam, że wykorzystam ten czas i coś nowego stworzę. Już Wam pokazuję za chwilę co. Otóż e, nie wiem, czy oglądacie mnie na Instagramie. Jeśli oglądacie mnie na Instagramie moim szyciowym, to mogliście zobaczyć rok temu, szyłam taką tunikę i to było szycie w trakcie live'a razem z Burdą. I dostałam materiał, który miał być wiskozą, natomiast przyszedł oczywiście wzór, który wybrałam, natomiast materiał, nie wiem, to chyba jakaś grubsza bawełna, tak czy inaczej jest to naturalny materiał, a z tego względu, że kojarzy mi się z takim obrusem, z czymś takim mało ciekawym, uznałam, że ten materiał do niczego się nie nadaje poza na przykład uszyciem e, poszewek na poduszki. Ale wiecie, gdzieś tam jednak w głowie krążyło, że o, ale taki fajny, przewiewny materiał, naturalny, może by się udało coś z niego wykonać. I właśnie wpadłam na pomysł, że zrobię z tej tuniki, którą uszyłam, przerobię ją po prostu na sukienkę. I zaraz Wam pokażę, jaki mam plan w stosunku do tej sukienki. To jest właśnie tunika, której tak naprawdę nie trawię i uważam, że wygląda po prostu jak beznadziejny szlafrok. Taki szlafrok, który może kiedyś w szpitalach funkcjonował i wszyscy mieli. I tak, jeśli chodzi o tę tunikę, no to ona hmm, jest na tyle szeroka, że mogę wykorzystać górę, ale też i dół na e, dół sukienki. I to co planuję? Planuję odciąć całą tą górę tutaj. Natomiast e, dół wykorzystam jako dół sukienki. Wypruję tę plisę, pozbędę się jej, już sprawdzałam. Okazuje się, że na szczęście się mieszczę, nawet bez tej plisy. I tak, to co jeszcze zostawię, to zostawię te rozporki, które tutaj są w tej tunice. Więc sukienka będzie wyglądała w ten sposób, że po bokach będą rozporki, Natomiast z przodu będzie ona zapinana na guziki, a góra będzie w postaci takiej dopasowanej bluzeczki na dosyć szerokich ramionczkach. Myślę, że w formie sukienki może ten materiał się obroni, bo na razie cały czas, kiedy patrzę na tę tunikę, na ten materiał, bo zobaczcie, on jest taki, jest taka bawełna, ma takie wielkie oczka, a w zasadzie takie grube tkanie. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałam i ująłam, ale tak czy inaczej nie wygląda to korzystnie i cały czas mi się kojarzy z obrusem. Jeśli chodzi o górę tej sukienki, to mam zamiar stworzyć ją z burdy chyba z dwa tysiące czternastego roku. Tam sobie upodobałam właśnie sukienkę, gdzie ma taką górę, jakbym chciała wstawić do tej sukienki. Natomiast dół już skonstruuję indywidualnie, czyli zrobię tak, aby pasowało do góry i był odpowiedniej długości, odpowiedniego kształtu i tak myślę, że nie będzie chyba takie trudne, a przynajmniej mam taką nadzieję. No i właśnie, zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj mam nadzieję, że zajmę się już do um, przekalkowania góry tej sukienki i do sprawdzenia, jak rozmieścić na tym materiale, czy ten materiał na pewno mi wystarczy. Mam chyba jakąś tam mm, jeszcze mikroresztkę, jeśli chodzi o ten materiał. Tak czy inaczej, liczę na to, że wszystkiego mi wystarczy i ta sukienka, w zasadzie ten materiał obroni się w postaci właśnie sukienki, którą sobie gdzieś tam właśnie wczoraj wyobraziłam. Zobaczymy. Tak wygląda sukienka, z której mam zamiar wykorzystać tę górę do uszycia mojej sukienki. I już Wam pokazuję rysunek techniczny, jak wygląda. Tak, a to jest rysunek techniczny tej sukienki. Czyli tak, wezmę sobie górę, natomiast dół sukienki to będzie prosty dół, jak spódnica taka prosta. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że wezmę sobie rozmiar, bo to jest rozmiar trzydziesty czwarty. Ale raczej obstawiam, że przy tym modelu najlepszy będzie trzydziesty szósty. Chcę, żeby był dopasowany, ale nie był za ciasny, więc chyba trzydziesty szósty powinien być ok. Jeszcze oczywiście w trakcie odrysowywania wykrojów sprawdzę i upewnię się, czy na pewno wszystko styka i czy będzie na mnie ok. A jakby ktoś był zainteresowany, jaki to numer burdy, to jest to burda z września dwa tysiące czternastego roku. I na tę burdę chciałam Wam powiedzieć, że bardzo długo polowałam, ponieważ właśnie ta sukienka zrobiła na mnie tak wielkie wrażenie, że uznałam, że muszę mieć tą burdę i chyba parę miesięcy zajęło mi zdobycie tej burdy, ale udało się. Tak wygląda szablon na górę sukienki. Tu jest środkowa część góry sukienki, tu jest boczna część przodu, boczna część tyłu, tył sukienki. I jeszcze wycięłam worek kieszeniowy. Nie wiem, czy go użyję, ale pewnie sukienka byłaby zdecydowanie dużo wygodniejsza, gdyby miała kieszenie. Ale to wszystko oczywiście okaże się w praktyce. Dorobiłam także dół sukienki. I teraz tak, jeśli chodzi o dół sukienki, to po prostu przemodelowałam dół spódnicy, która jest konkretnie pode mnie skonstruowana. Tyle, że przesunęłam sobie zaszewki tylną, przednią, tak aby idealnie pasowała do góry sukienki. Tutaj jeszcze nie wiem, jak do końca będzie z tym podłożeniem, dlatego też trochę więcej przyszykowałam, aby później na materiale już tego nie wyliczać. Ale to wszystko oczywiście okaże się po tym, jak rozpruję kimono. I to, co chciałam powiedzieć, nie wiem, czy to powiedziałam wcześniej, ale okazuje się, że jeśli chodzi o górę sukienki, to musiałam ją odrysować jeszcze raz, ponieważ okazało się, że no jednak rozmiar trzydziesty szósty jest trochę dla mnie za mały, dlatego też wycięłam trzydziesty ósmy i mam nadzieję, że teraz będzie ok, tym bardziej, że bardzo ładnie spasowuje się z dołem spódnicy, w zasadzie z dołem sukienki. Tak wygląda góra sukienki. I teraz tak, jeśli chodzi o górę sukienki, to oczywiście ona ma podszewkę i osoby, które szyją, wiedzą doskonale, że szycie tej podszewki nie jest łatwą sprawą, jeśli chce się mieć tą podszewkę zamykającą całość góry. To znaczy, największy problem to jest, jak zrobić, żeby tutaj też ładnie e, wszyć tą podszewkę. I tak, oczywiście miałam szczęście, bo przypomniało mi się, jak to się robi prawidłowo, bo kiedyś się nauczyłam i zrobiłam tak jak trzeba. Tutaj mam, zobaczcie, tą podszewkę przyszytą na szerokość jednego milimetra. Tutaj tak samo, tak, to znaczy specjalnie przyszytą, aby ona się nie wywijała i ładnie wyglądała. I całkiem nieźle, bo tak naprawdę wysoko doszłam z tym. A, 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 a już wam pokazuję, zobaczcie. Wysoko całkiem ostępnowałam, więc ona nie powinna mi się wywijać. I teraz tak, jeśli chodzi o przód sukienki, to on nie jest jak w oryginale, ponieważ zabrakłoby mi materiału na spódnicę. Dlatego też e, odcięłam taki kawałek od przedniej części. No i ten kawałek powstanie z tej e, plisy, takiej, z tego takiego szala, który był w kimonie. I zrobię to w jednej części. Jedna część, która będzie przechodziła w górze sukienki i szła do spódnicy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ok. Tył wygląda w ten sposób. Tutaj oczywiście nie było z jednego kawałka, jak widzicie, tylko z dwóch kawałków. Tak aby było ładne wgłębienie najprawdopodobniej. I wiecie co, dopiero przyszyjąc zauważyłam coś takiego. Nie wiem, to chyba jest zagięcie materiału. Może później mi się to rozprasuje. Mam nadzieję, że tak nie zostanie, bo to jakoś tak kiepsko wygląda. W zasadzie to wygląda na przeszorowane. Zobaczcie.
No ale mam nadzieję, że to rzeczywiście jest tylko zagięcie i wszystko później będzie wyglądało tak jak trzeba. Jeśli chodzi o tę sukienkę, to powiem Wam szczerze, że już nie liczę, ile czasu zajmuje mi jej szycie, bo tak naprawdę to jest tak, pół dnia sobie szyję coś tam, jakiś kawałek, potem jest kilka dni przerwy, tydzień przerwy albo nawet więcej, potem znowu wpadam na pomysł, że jednak chyba wiem, jak co dalej zrobić, które kroki i jakie kroki podjąć. A to wszystko dlatego, że ta sukienka miała być prostsza w uszyciu, ale okazało się, że jednak w tej dolnej części, czyli przy spódnicy, brakuje mi materiału, aby ona mogła mnie objąć i ładnie zapiąć się. Myślałam, że jest dużo luźniejsza, ale okazało się, że jednak tak nie jest i nie wiedziałam przez dłuższy czas, co wykombinować, dlatego też uznałam, że muszę zrobić korektę i po prostu górę, jak widzicie, co wam, to co Wam pokazałam przed chwilą, to tutaj brakuje tego kawałka. I ten kawałek powstanie z tej plisy, która była, tutaj mam tą plisę jeszcze nie do końca wyprutą, która była przy kimonie i mam zamiar tak poprowadzić ją tak jak tutaj jest ta dolna część, jeszcze jej nie wycięłam też, ale poprowadzić ją w całości i chcę, żeby ona przeszła tutaj na górną część. Po prostu ładnie to wszystko wyprofiluję i powinno być ok. Nie wiem, czy rzeczywiście tak będzie. Dużo czasu też zajęło mi myślenie o tym, w jaki sposób ta wewnętrzna część plisy ma być ładnie zakamuflowana, jeśli chodzi o górę i o dół, bo w górze na pewno musi to inaczej wyglądać niż w dole. I myślę, że po prostu wpuszczę ją tutaj między podszewkę a ten materiał właściwy. Natomiast na dole będzie tak jak jest tutaj, czyli zostawię po prostu w ten sposób e, obrzucone na overlocku i to będzie tak wyglądało i tak nie będzie tego widać. No ale jeszcze zobaczymy. No właśnie, takie drobne detale, nad którymi najdłużej myślę, sprawiają, że szycie tej sukienki idzie po prostu niesamowicie wolno i czasami mi się chce, czasami mi się nie chce. I to wszystko zależy od mojego wolnego czasu, jeśli mam. I tak naprawdę od tego, czy akurat w tym momencie wiem, jaki krok zrobić, bo nie chcę czegoś zepsuć, a potem okaże się, że nie jestem w stanie tego naprawić, bo brakuje mi albo materiału, albo już tak zepsułam, że tego się za bardzo nie da w fajny sposób skorygować, więc chcę, żeby to wszystko było na tyle przemyślane, aby te części ze sobą pasowały i żeby ta sukienka wyglądała naprawdę bardzo fajnie. Coś mi się dalej tu nie zgadza. Przód jak gdyby jest dalej za wąski do tego, co powinno być. I tutaj zobaczcie, nawet jest <laughs> sporo za wąski.
Natomiast tył jest za szeroki. I znowu mam zagwozdkę, co robić dalej. Wczoraj udało mi się ukończyć, no prawie ukończyć szycie tej sukienki, zobaczcie. I teraz tak, jeśli chodzi o tę sukienkę, jestem z siebie dumna, bo całkowicie zamknęłam podszewkę, zobaczcie. Tu jest zamknięcie, tu jest pięknie po boku zamknięte i od dołu tak samo tę podszewkę zamknęłam. I nie zrobiłam, a w zasadzie nie wykończyłam tej sukienki, nie skończyłam jej, bo uświadomiłam sobie, że nie podkleiłam tych plis. W związku z czym w momencie, kiedy testowałam e, robienie dziurek, to okazało się, że na kawałku materiału została taka szmatka. A teraz tak, chciałam Wam pokazać. Po boku zrobiłam oczywiście rozporki. Jeśli chodzi o długość zapięcia, już sobie jak widzicie pozaznaczałam, gdzie mają być guziki, a w zasadzie gdzie mają być e, dziurki zrobione. To będzie mniej więcej do wysokości właśnie tych rozporków. I to, co muszę teraz zrobić, to niestety znowu rozpruć tą plisę, ale od tej wysokości, bo tutaj dałam flizelinę, podkleiłam górę, natomiast nie podkleiłam dalszej części tej plisy, dlatego muszę rozpruć, podkleić tą część i dopiero wtedy będę mogła zrobić dziurki. I teraz tak, już Wam pokazuję, jakie guziki sobie wybrałam do tej sukienki. Tak wyglądają guziki, które wybrałam do tej sukienki, bo najbardziej wydaje mi się, że będą pasowały. Coś takiego w stylu à la Chanel i powiem Wam szczerze, że ta sukienka w połączeniu z tymi guzikami... O, dobra, mam drugie. Kojarzy mi się tak z latami osiemdziesiątymi bardziej, coś takiego. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało. Ale ogólnie na razie mam takie wrażenia. Mam nadzieję, że uda mi się skończyć tę sukienkę jeszcze dzisiaj, a tak naprawdę zostało mi oczywiście, tak jak mówiłam, wyprucie plisy, podklejenie jej, wszycie na nowo, zrobienie dziurek i przyszycie guzików. To oczywiście, pomimo tego, że wydaje się, że może to być szybkie i proste, to wcale tak szybko nigdy nie idzie. A do tego to, co jeszcze mnie czeka, to oczywiście pranie sukienki, ponieważ są na niej ślady mazaka specjalnie przeznaczonego do tkanin, który oczywiście się spiera. A poza tym i tak muszę zawsze wybrać ubranie, które uszyłam, bo wtedy czuję się komfortowo. I zobaczymy się pewnie już w pełnej stylizacji. Mam nadzieję, że ta sukienka wyjdzie fajnie. Oczywiście wtedy, kiedy będą guziki, dodatki, to zawsze wszystko inaczej wygląda. A mówię tak, ponieważ boję się, że jednak ta sukienka nie przypadnie mi do gustu ze względu na te pstrokate kwiatuszki, których no specjalnie nie lubię. Ale zobaczymy, może tym razem będzie ok i jakoś da mi się to jednak mm, fajnie zgrać i to polubię. Dlatego do zobaczenia w pełnej stylizacji. I przy okazji mój pomocnik, który nie zawsze mi pomaga. Hej. To jest jego gniazdko. Wygląda jak maskotka. Cześć, pięknie.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.